Hejka kochani, z tej strony Lindor Games i dzisiaj zagramy w jakąś dziwną grę. Bardzo mnie ona zaciekawiła, tutaj już sobie ogarnęłam wszystko i ten. Bardzo mnie ona zaciekawiła, jak dzisiaj ją zainstalowałam i nie wiem za bardzo, o co w niej chodzi. Ja chcę wrócić do domu. Dziwne, mega dziwne, crazy. Nigdy nie widziałam w ogóle tej gry nigdzie, na żadnym YouTubie nawet.
Przepraszam, ale mam tutaj takie urwanie.
Gdzie jest to, co wybrałam? No,
Dobra.
możecie mi pisać jakieś porady tutaj? Może zrobimy z tego serię, jeśli wam się to spodoba?
Tak. O Nintendo Switch.
Ja serio nie wiem, gdzie jest Nintendo Switch? O, faktycznie.
Tak trochę podróba.
Dobra, to idziemy gdzieś. No idź. O, ja chcę do auta. Ja chcę do auta. Nie wiem, gdzie możemy iść. Nie, nie podoba mi się ta gra na razie.
Widzowie,
Chodź, idziemy do store.
nie działa, no.
Zakupy.
Co wy tu robicie?
Zakupy.
Zatrzymaj, zatrzymaj się.
A czemu wyjść muszę? Ja nie chcę wychodzić i ja chcę na zakupy. Nie wiem w ogóle, o co chodzi w tej grze.
Co?
Aha, to jest premium. No na pewno już płacę 40 zł za jakiś ten. My, widzowie, na razie nie będziemy tutaj w ogóle. Nie wiem, o co chodzi.
O, Tesla.
Ej, to jest chyba Tesla, faktycznie. Ale fajne.
Jakiś kwadracik.
No faktycznie, a weźmy noc. Nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Idziemy do klubu. Ale fajnie. No znowu premium?
Wszystko za premium?
Chyba tak. Uuu, polis. Uuu, polis.
To chociaż dajcie wejść na policję.
No, o dobra, to jest chociaż za. Nie, nie gadaj. Mi się coś kojarzy chyba ta gra, tak szczerze. Bardzo mi się coś kojarzy ta gra. O, idziemy do automatu.
No nie.
Wypij to. Wypij to.
Nie zjadł.
Pij to.
Uciekaj.
Halo. Nie wiem. Kafe?
Mogę się z Józiem wymienić, żeby Józio...
O, kafe!
Ej, mogę się z Józiem wymienić, żeby Józio miał... Mógł sobie...
Nie.
Łe. Ja bym chciał zagrać na Robloxie.
Dobra. Dobra.
Robloxa na tobie.
Przepraszam za dźwięki oczywiście w tle i zostawiajcie subiki. Subiki i łapki w górę, bo dla was to jest jedno kliknięcie, dla mnie to jest bardzo duża wdzięczność i tutaj mamy jakieś vegan free. Ja nie jestem weganką, taki fakt o mnie.
A mogę?
A gdzie jest ta moja postać?
Zostawiło się.
Boże. A ja nie wiem, jak z nią wejść w ogóle. Ja tutaj nie wiem od ogóle. O, ciastko, zjedz to. O, zjedz ciastko.
Oh my.
Pokaż to. Co ty tam zapisujesz? Mogę też coś zapisać? Daj ten ołówek. Oddawaj to. Nie. Ale nuda.
Ej, kliknij w to.
No tutaj właśnie ich nie ma. O, jest! Siema. O Jezu. Proszę wszystkich, shut up.
Jaki słaby net.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Internet chyba znowu.
Możesz teraz smarkanie nosa ASMR. No przecież to! Przepraszamy za dźwięki w to tak jak zawsze.
To
<gasps> Jaki super skibidi krasnal! Zobacz, jakiego krasnala znalazłam. W wentylacji.
Skibidi. Idziemy sobie na spacer.
Nie, nie, nie. Idziemy stąd.
Jestem Skibidi.
Młoda. Ja też jestem mega skibidi.
Dobra, dziaduniu,
Dobra, szukamy jeszcze jakichś darmowych rzeczy.
dziaduniu, zamknij mordę.
Józiu, co ty gadasz? Nie możesz tak. <gasps> Gołębie! To jest gołąb. Zobacz.
Dlaczego ja nie
Budowa.
Laska.
Nie wiem, ta gra jest jakaś wegan? To jest wszędzie napisane, że wegan. Jakby X. Jak zaraz ci dam. Chodźcie. Idziemy do domu.
Dobra, dziaduniu.
To nie jest nasz dom tak ogólnie chyba?
Dziaduniu, sobie możesz przetnąć palca.
Ale okej.
Weź, dziaduniu.
Wow.
Ja.
Dobra, gotujemy zupę. A jak to teraz zrobić?
Nie. Nie, ty debilu, nie wypuszczaj. Nie wypuszczaj.
Józiu, słownictwo. Raz. Kto go nauczył tego?
To nie ja. Gabryś. Gliniwy.
Ale co?
Kto go nauczył takiego słownictwa?
Gabryś.
Nie ja.
No to kto? Ktoś musiał.
Gabryś.
Nie ja.
No widzisz, nawet już to
No dobra. Ogólnie to...
La, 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 la.
Jezu. O, chociaż w lustrze można się przejrzeć, tylko nie dupą do lustra, tylko odwróć się. Dobra, golimy ci. No dawaj. A można uczesać? Ej, fryzura się zmieniła.
Dawaj, ogolimy na łyso, dawaj na łyso.
No nie! Zaraz ciebie ogolę na łyso.
No zgoli ją.
I sobie ustalę jakiegoś skineczka.
Dobra. O, dobra, taki koczek na razie może. Git będzie, nie będzie to jest jakiś najlepszy outfit jej na świecie, ale...
Ej, wiecie,
Co to jest? Józio, cicho, proszę cię. O, tutaj odkurzamy teraz. Ej, mogę jej jakieś emotki. Dobra, ona jest teraz drama queen. Tablet, iPad? Nie, to nie jest iPad. Pff, to na ten.
To spadaj.
O, pije. Ale jaki fajny krasnal.
Napiszcie, czy jesteście Team Samsung, Android czy iOS.
No, Nutella. Nutella po roku w grze.
Gdzie?
Tutaj, widzisz, trzymam Nutellę. To jest jakiś nuts. A czemu tutaj wszystko jest jakieś bio? XD. A może ja chcę się niezdrowo odżywiać? He? I co? A może ja nie jestem wegan? I może ja nie szanuję wegan? No dobra, szanuję, żartowałam. Ale to jest trochę taka gra, że no jakaś, same to jest jakieś napisane bio. O, kebab!
Gdzie?
Tutaj kebab w puszce.
Kebcio.
Kebab, otwórz tego kebaba.
Co?
Kebab w puszce.
Ta, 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 ta.
O, skopiowali po Toca Boca. Tararara.
Gdzie?
Tutaj, widzisz? To też taki czajnik. No otwórz tego kebaba, debilko.
Ja miałam jakiś horror.
Ja gram w Pet Simulator X.
Widzowie nie chcą na razie wiedzieć, co oni grają, więc proszę mi tutaj nie gadać nad uchem.
A czemu?
Bo nie ma czemu. O, dobra, tutaj dodajemy. Teraz rice. Dobra, gotujemy Nutellę. No halo, gotuj się.
Głąb, głąb.
Help.
Ej, gram w jakiś horror?
Józio, ja nagrywam.
Nasze życiowe.
Jak zagrasz w horror, to się zesrasz potem w nocy.
Nie, bo
No nie, wcale.
ja już grałem w horror. O, squid ta baba.
Mhm. Ha, w horror.
Szczerze, ta baba jest brzydsza od nas. No zobacz.
Tak, słuchajcie, teraz...
Ta laleczka jest brzydsza od nas.
Dobra, ona teraz jest drama queen, ona jest obrażona na wszystkich.
Laleczka jest brzydsza od nas.
Teraz... Dobra, weź wesoła bądź.
Ja wiem, w co zagram.
Chodźcie i idziemy się uczesać.
Ja gram
Shut up!
Czyli?
Dlaczego mnie bez majtek?
Ja cię nie wyzywam.
Żeby tutaj nie było... A to jest piżama jakaś. Ja chcę jakieś inne ubranie.
O, jakiś mały gnom. Nie znam, nie znam.
Matko Boska, czemu ona jest w samych gaciach?
Ryba z rybą, ryba z rybą, a Petruszka z pasternaką, z pasternaką.
Zakładaj te gacie. Co ty sobie myślisz, debilko?
Tańcowała mlekiem, ryba mlekiem, a pietruszka z
No serio, no Józek, cicho. Przestańcie, no. Józek. O, idziemy. Wreszcie jakiś fast food niezdrowy. A nie, to jest supermarket. No nie, znowu premium, no nawet zakupów nie można zrobić do domu, no.
Zgubiłem się w supermarkecie.
A tutaj co to jest? Ja chcę tutaj wejść.
Właśnie tak z podpisem.
Przyszliśmy do babci. Nie, znowu premium, ta gra jest... Wszystko premium, tak ogólnie to bank.
To jest naciągane. Nie polecam.
Bank. No też premium, wszystko jest premium, no.
Widzowie, ogólnie nie polecam tej gry.
Ja też nie polecam tej gry, strasznie nie polecam.
Tylko premium.
Jestem hejterką.
Sorry twórcy tej gry, jak myśleliście, że to fajne, to nie jest fajne.
Dobra,
No coś wam nie wyszło.
zagram w te ciasteczka, gdzie jest najtrudniejsza. Unga, unga, ja, zagram w unga, unga, ja, unga, unga, ja,
<laughs> Przepraszam widzowie, jestem trochę chora. Nie, zaraz Józek idziesz na dwór. Powiedz mu coś.
Co ja mam mu powiedzieć?
To jest twój brat.
Nie?
Nadia, jadłaś kiedyś już tego chipsa?
Ja się do niego nie przyznaję.
Tego? Zobacz tak.
Ale gdzie ty idziesz?
Tam do salonu.
Uff, tylko zamknij drzwi po sobie. Ach.
Jest.
Wreszcie święty spokój. Znaczy nie, pozdrawiamy Józia tak ogólnie. Pozdrawiamy. No, ludziska.
W ogóle nie jest tak, że chcemy się go pozbyć.
Jej, Stasiek, mocne słowa.
Chcielibyście spokoju. Ale gorąco pozdrawiam Józia.
Ludzie, którzy nie mają młodszego brata, nie zrozumieją tego bólu. I nie zrozumieją swoich ten...
What the hell?
What the hell?
Patrz, jak ktoś ma pety.
Czego ty słuchasz? Mój kanał tak ogólnie jest family friendly i no, staram się, żeby był jak najbardziej family friendly dla was. Żeby więcej odbiorców mogło mnie oglądać, a nie tak jak inni na przykład. Lub te piosenki w tle, które moi bracia słuchają. Ale no, to już mniejsza. O, czemu ona się nie może tego napić? Jakby XD, ja chcę się tego napić. Myślisz, że ja po co to kupowałam? O, <gasps> można graffiti zrobić. Ja chcę graffiti.
Bobo mi dała takiego peta za tego zwyklaka.
Wow.
Jakiś siedmiolatek też ostatnio mi dał jakieś pety. On sam napisał, że ma 7 lat. Graliśmy z nim. <gasps> Portfel!
A to ten, co ci dał pety?
<gasps> Uciekamy! Uciekamy.
A to ten, co ci dał wtedy pety?
Tak. Chcielibyście grę z Pet... Chcielibyście odcinek z Pet Simulator?
Ja podpisuję każdego mojego peta. Każdy pet musi być podpisany.
Uhahaha. O, i wreszcie jesteś. Dzień dobry. A gdzie jest ten stary dziad, co sprzedaje to? Halo? Ja chcę coś kupić. Dobra, to ona będzie sprzedawczynią. Mnie to nie obchodzi, trudno. Dzień dobry, ja bym chciała... Czemu ja się do niej od plecami odwróciłam, jakby XD? Dziękuję, dziękuję. W ogóle nagrałam dla was tyle fajnych odcinków wczoraj, ale wszystkie mi się skasowały przez brak miejsca, więc... No...
Na iPad.
No.
Pizzy coś mi wypadło.
Dobra, czekaj, piję, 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 piję. O, dobra, jest już. No, dobra, kochani, to kończymy już chyba ten odcinek na razie. Piszcie mi jakieś porady, jeśli chcecie dalej tą grę i napiszcie, czy w ogóle chcielibyście dalej tą grę żebym nagrała, bo dla mnie ona jest po prostu trochę bez sensu, że wszystko jest płatne praktycznie. No, ale nie wiem, może macie jakieś ciekawe ten i jakie miejsca są bezpłatne lub macie jakieś, nie wiem, na przykład jakieś cheaty, żeby za darmo to wszystko było, to może jeszcze nagram z tego odcinek.
Tak. Nie kupiłbym tego.
Pa, pa!